Witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mario Forever Remake i dziś sobie zagramy w coś, co jest obok Lost Map 2, czyli w czołgi. Tak, nawet widzicie, że u góry się pojawia zamiast cyfry oznaczającej świat właśnie taki czołg. I jest to krótki świat ułożony z trzech leveli. Każdy właściwie polega na tym samym, czyli mamy przejeżdżające czołgi, musimy się przez nie przebić. Jeżeli miałbym powiedzieć, z którymi czołgami miałem największy problem, to chyba będą to pierwsze. Serio, z pierwszymi czołgami miałem chyba największe problemy i w miarę jak te poziomy posuwały się do przodu, to tych kłopotów było coraz mniej. Póki co nie mamy za bardzo do kogo strzelać, bo sami widzicie balet bile, kolce, no nie da się tego zestrzelić konwencjonalnie. Twompy tak zwane. Kurde, nigdy nie wiem, jak to się wymawia. Nie jestem pewien, czy ja na let's playu z Mario Forever, tego zwykłego, przeszedłem Funny Tanks. Możliwe, że nie. Kurde, to było tak dawno, że nie pamiętam. Wiem, że na pewno nie przeszedłem Hardcore World 2, więc może kiedyś do tego wrócę. No ale dobra, postarajmy się to jednak wygrać. Wiem, że poprzedni odcinek miał dwie części, no ale wiecie, nie byłem aż tak przygotowany na niego, a był to jakiś tam element zakładu. Okej, na razie idzie nieźle i teraz czy ja muszę po tych żółwiach skakać? A, okej, dobra, pamiętam to miejsce. Tutaj można wskoczyć, ale nie trzeba i no sami widzicie, że to ułatwia nam drogę. Właściwie jedyne, co w tej chwili może nam zaszkodzić, to te pociski szare, wyskakujące z tych dziwnych rur. Okej. Tych spinich nie da się rozwalić. Dobra, i teraz pamiętam, że ten mały pojazd zwiastował nam właśnie taki ogromny czołg, który właśnie miał te supermoce, super działka. No straciłem kwiat, ale w sumie zawsze go tutaj tracę. Nie mówię, że to jest konieczne, żeby to wygrać, ale no tak się dzieje.
No i ogólnie... O, to już jest meta. Spoczko. Właściwie ten największy czołg to jest największy problem nasz, który mamy w tej rundzie. No i może w drugiej jest jeszcze jeden poziom. Okej, teraz nam się zmieniła podłoga, mamy zimę, ale czołgi są te same. Tu będzie taki moment, że będzie przyjeżdżać pojazd z lawą w środku. I tam naprawdę trzeba się rozpędzić, żeby ją przeskoczyć. Jeszcze z tego co pamiętam, będą przeszkadzajki pod postacią takiego sufitu prowizorycznego. Na nasze szczęście nie jest to jakiś późny etap tej rundy, tylko to się w miarę na samym początku pojawia. Chyba nawet za chwilę. Okej, o, no tak, oczywiście, oczywiście tak musiało być. Przez chwilę siebie nie widziałem tam. Coś czuję, że to będzie blisko i chyba tutaj nawet. Chyba nawet tutaj się to pojawi. Teraz tak, trzeba wziąć rozpęd. Próbowałem początkowo na Bullet Billu skoczyć. O właśnie, tu nie ma sufitu, ale jest ta rurka. A, no właśnie. No właśnie, tylko że ta rurka mi nie przeszkodziła, przeszkodziło mi to, że ja po prostu nie skoczyłem. No nic, jesteśmy małym Mario. A, i w ogóle sami widzicie, że mamy 72 życia. No cóż, sorry, czasami tak się zdarza, że <laughs> przechodzę przez ten bieg gwiazdkowy i tyle mi się nabija. No ale nic, mam nadzieję, że stracimy no tak gdzieś do 10 żyć, nie? Żeby nie było. Dobra, teraz grunt to przeskoczyć tę lawę. Jak to już zrobimy, myślę, że nie będzie tu żadnych trudnych rzeczy. A przynajmniej nie przypominam sobie, żeby takie miały miejsce. Dobra, teraz jak to tutaj ogarnąć? No tak, oczywiście. Ominąłem te dwie przeszkadzajki, no ale nie ominąłem tej cudownej rurki. Tego działka, czy jak zwał, tak zwał. Dobra, skaczemy. Skaczemy, może się uda i... Dobra, udało się. No ale wiecie, jak teraz zginiemy, to i tak będziemy musieli od nowa grać, więc nie ma się z czego cieszyć póki co.
A, no, właśnie o tym mówiłem. No, to tego poziomu tak szybko nie przejdziemy. O nie. Znaczy sam ten poziom nie jest jakiś długi, bo widzicie, że mamy 350 tych sekund gry na przejście go. Ale jednak. Wkurzająca sytuacja. Powiem wam szczerze, że w edytorze mi właśnie brakuje tego, że nie można, chyba nie można, przynajmniej, albo ja o czymś nie wiem, że nie można robić tilesów, czy właśnie scenerii, która by się poruszała. Tak jak na przykład chmury, czy niektóre drzewa. Myślę, że byłoby to całkiem fajne. Okej, dobra. Tym razem każda z tych trzech przeszkód została ominięta. Teoretycznie, no, przeskakiwanie tej lawy jest prostsze, kiedy jest się mniejszym Mariem. Ale dobra, spróbujemy tak. No, tak też musi być ten skok możliwy. Przynajmniej taką mam nadzieję. I... A, nie. I... Dobra. Jest. Na czym ja zginąłem? A, na tych super działkach. Ale chyba nie konkretnie na tych. O, no tak. Tak właśnie to wygląda. I teraz... Oj. Hammer Bro. Pewnie jeszcze drugi będzie. No, oczywiście, że musi być drugi. No jak, żeby inaczej mogło się to potoczyć. Musi być drugi. Dobra, ja sobie go ominę. Mam nadzieję, że jego młotek mnie nie dosięgnie. Okej. I tu już meta. Tak, zazwyczaj meta jest na takich platformach. Nie zawsze, ale często. Uff, i mamy ten poziom z głowy. No, dalej. Teraz nam został ostatni marsz, ostatni przejazd czołgów. Tak, te gwiazdki mogłyby sugerować, że będzie miła runda, no ale nie. Dobra, tu chyba lepiej przejść dołem. Oczywiście nie muszę mówić, że w momencie, kiedy jesteście dużym Mario, przejście tamtędy nie jest możliwe.
No dobra. Myślę, że najlepiej byłoby właśnie stać obok tych rur, żeby te rośliny nie wychodziły. Przepraszam, piranie. Ciągle mówię na nie rośliny. A to są w pewnym sensie rośliny, no. I też powiem wam, że trzeci poziom jest taki dość niewyróżniający się. W sensie potrafię wskazać jakieś takie charakterystyczne elementy w dwóch poprzednich poziomach, ale w tym no nie zupełnie. Dobra, trzeba jakoś przeskoczyć. Albo przejść. Rzeczywiście tak też można. Dobra, jest nasza cudowna platforma obywatelska, która tu przejeżdża. O, już jest dosyć mało czasu, więc to dobrze wróży. No tak, działek nigdy dość. Czy ja tam chcę wejść? Okej, nie jestem pewien, co tam było. Czy tam była gwiazdka, czy tam był zielony grzybek. Ale dostanie się tam jest dosyć trudne. Uuu, ile tego tutaj. Dobra, niestety. Niestety. Oj, sorki. Niestety. Może się uda, o ile nie będzie tutaj żadnych wkurzających przeciwników. Proszę o metę. Proszę o finish. O właśnie, o taki finish. O to mi chodziło. Dokładnie o to mi chodziło. I proszę Państwa, ukończyliśmy ten poziom. 11 minut, także nie jest źle. Spodziewałem się, że będą większe trudności. No i co? W następnym odcinku będzie poziom z Mario Workera. A póki co się z wami żegnam. No i do następnego.